Witamy Was w teście Liptona. Lipton PH, co nie? ICTA, czyli zimna herbata. Numer 1 pod słońcem ponoć. To się przekona, ale dzisiaj ja będę testował, bo to będzie niehigieniczne pić z tej samej butelki. Dobra, otwieramy, ale najpierw recenzję prawie wszystkiego. Pachnie bardzo cukrowo. Bardzo chłodne. Sama nazwa wskazuje ice tea. Tam chyba więcej jest ice niż tea. Zobaczmy, 330 ml w takiej oto puszeczce za 2,49. Tutaj mamy skład numer 1 pod słońcem, ale się tym chwalą. Jakby nie wiadomo, co to było. Niegazowany napój herbaciany o smaku brzoskwiniowym. 0,12% herbaty to naprawdę nie jest dużo, ale jest warte, bo bardzo się dobrze pije, ale polecam wodę. Bardziej polecam wodę od tego, bo jest bardzo słodkie. I za taką małą puszkę lepiej kupić sobie oazę w Biedronce albo coś innego. To tyle. Cześć.